Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu przy święcie. Mamy niespodziankę. Pojawił się w studio naszym pan Moryc. Co pan dla nas przygotował? Bo wiem, że pan już zacierał rączki, że to coś bardzo, bardzo fajnego. Oj, oczywiście, że przygotowałem. Dzień dobry. Się z szanownym Państwem odnalazłem, wyszperałem, bo ja jestem taki szperacz, książkę. To jest książka Ryszarda Marka Grońskiego. Tego tekstu nie ma w internecie, bo przegrzebałem od A do Z, internet nie ma. Natomiast jest w tej książce i to Stanisław Tym. O takim tekście nie wiedzieli, jak robili w Opolu widocznie. No więc jest nowa muzyka, bo tekst jest z sześćdziesiątego trzeciego roku. Wtedy ja się urodziłem, a muzyka jest z wczoraj. I tutaj tak opisał Groński ten tekst. Nie mogę się oprzeć pokusie przytoczenia piosenki. Tak się złożyło. Jest to swego rodzaju unikat. Wierzyć się nie chce, iż utwór powstał w roku sześćdziesiątym trzecim. Techniką pisarską do złudzenia przypomina kuplety z lat trzydziestych z ich wyraźnie zaznaczonym podziałem na części i obowiązkowym szlagwortem. No to bardzo serdecznie Państwa kochanego zapraszam. Brydż się skończył, kontry jak miecze wciąż wisiały nad czyjąś głową. Pokłóciłem się z panem Mieciem, bo wyszedłem w damę treflową. Za oknami poranek świtał. Pan Mieczysław popatrzył wściekle i tak jakbym ja wiedział, zapytał, po cholerę wyszedł pan w trefle? Bo ja wiem, wyszedłem chyba niechcący, niechcący na pewno dlatego musiałem się zdecydować. Wybierać nie było z czego, a wszyscy tak się patrzyli, chrząkali się, uśmiechali i tak się zachowywali, jakby mnie popędzali. Nie wypadało inaczej, więc trudno, było nie było. Nie chciałem, no niech pan wybaczy. Wyszedłem, tak się złożyło. W młodych czasach do kina się gnało, czasem obok nieznana dziewczyna, jedna z nich tak mi się spodobała, że aż za nią wyszedłem z kina. Więc wyszedłem, chodziłem pół roku, wreszcie ślub i do dzisiaj słyszę, ach ty głupi, a mogłeś mieć spokój.
Po coś za nią właściwie wyszedł? Bo ja wiem, wyszedłem chyba niechcący. Niechcący na pewno dlatego musiałem się zdecydować. Wybierać nie było z czego, a wszyscy tak się patrzyli, chrząkali się, uśmiechali i tak się zachowywali, jakby mnie popędzali. Nie wypadało inaczej, więc trudno było, nie było. Nie chciałem, no niech pan wybaczy. Wyszedłem, tak się złożyło. Wyobraźni uniesion skrzydły, przed niebieską widzę się bramą, gdy opuszczę świat ten przebrzydły. Cóż, każdego czeka to samo, gdy się skończy życiowa gonitwa. Święty Piotr mi otworzy podwoje, spojrzy na mnie i tylko zapyta, no Polaski, wyszliście na swoje? Bo ja wiem, wyszedłem chyba niechcący, niechcący na pewno dlatego. Musiałem się zdecydować, wybierać nie było z czego. A wszyscy tak się patrzyli, chrząkali się, uśmiechali i tak się zachowywali, jakby mnie popędzali. Nie wypadało inaczej, więc trudno było, nie było. Nie chciałem w odruchu rozpaczy, wyszedłem. Tak się złożyło.
No, piękny tekst Stanisława Tyma. Proszę Państwa, piętnastego dzisiaj jest sierpnia, piątek i, no i w niebo wzięcie Najświętszej Maryi Panny i Święto Wojska Polskiego. Takie dwa ważne święta mamy dzisiaj. Imieniny obchodzą Maria, Stefan i Miriam, a także Alipiusz, Armida, Arnolf, Arnulf, Julianna, Napoleon, Tarsycjusz i Trzebimir. Trzebiemir, przepraszam bardzo. Nie spotkałem się nigdy z żadnym Trzebiemirem i dlatego taka pomyłnia. Wszystkiego dobrego. Przysłowie króciutkie od wniebowzięcia: miej w stodole połowę żęcia. Tak, dobrze, proszę bardzo, połowa żęcia, okej. Sri Sri Ravi Shankar jest autorem cytatu dnia. Nie czekaj, aż ktoś przyniesie ci kwiaty. Posadź swój własny ogród i ozdób swoją duszę. No, my ozdóbmy na <laughs> nasze dusze grą półsłówek. Dzisiaj w Bąciku Kasi polne wały.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia, do jutra.